Za symboliczny moment śmierci uważa się pęknięcie czaszki zmarłego. Jeśli czaszka nie pęknie samoistnie, wówczas dokonuje tego mistrz ceremonii. Manikarnika to jest główny ghat kremacyjny, na którym dochodzi do obrzędów palenia zwłok. Mówi się, że każdy, kto znajdzie się na tym gacie, zwiedzając Varanasi, każdy, kto poczuje podniosłość tej chwili i atmosferę tego miejsca, będzie wiedział o Indiach absolutnie wszystko. Ceremonia pogrzebowa nad Gangesem wygląda tak, że w pierwszej kolejności ciało zmarłego naciera się wonnymi olejkami i miodem, zawija w materiał, w całun i na bambusowych noszach przynosi się nad brzeg Gangesu. Ciało, zanim zostanie umieszczone na stosie, na krótką chwilę zanurzane jest w świętych wodach Gangesu. Do spalenia ciała wymagana jest bardzo duża ilość drewna, około 300 kg. Nie wszystkich stać na 300 kg drewna, dlatego na ceremonię pogrzebową bywa, że składa się nawet dalsza rodzina zmarłego. Drewno nasączane jest olejkami eterycznymi i to powoduje, że jest odporne na działanie deszczu, na wilgoć, nie gaśnie wtedy, kiedy pada deszcz, a także eliminuje zapach palącego się ciała. Mistrzem ceremonii jest mężczyzna, najbliżej spokrewniony ze zmarłym. Na znak żałoby goli całkowicie głowę i przywdziewa białe szaty. To on jako pierwszy podpala stos pogrzebowy. Za symboliczny moment śmierci uważa się pęknięcie czaszki zmarłego. Jeśli czaszka nie pęknie samoistnie, wówczas dokonuje tego mistrz ceremonii.
Przy ceremonii kremacyjnej nie biorą udziału kobiety. Kobiety modlą się w pobliskiej świątyni. Jedynie mężczyźni obecni są przy ceremonii kremacyjnej. W związku z tym, że nie wszystkich stać na 300 kg drewna, które jest niezbędne do całkowitego spopielenia zwłok, do kremacji, zdarza się, że osoby mniej majętne ich ciała nie są spalane całkowicie i do końca, jedynie nadpalone. Takie ciała wrzuca się później do świętej rzeki, do Gangesu. Istnieją osoby, które parają się wyławianiem zwłok. Te osoby również nie stronią od przesiewania popiołu po zakończeniu ceremonii kremacyjnej, aby w poszukiwaniu biżuterii i złotych zębów. Dla mniej zamożnych osób, których nie stać na ceremonię kremacyjną na stosie, na gacie, uruchomiono krematoria w pobliżu gatów. Natomiast z tych elektrycznych krematoriów oni korzystają bardzo rzadko i raczej niechętnie. Wynika to z zakorzenienia w tradycji i tutejszej obyczajowości. Ceremonii kremacji na gacie nie podlegają osoby, które zostały śmiertelnie ukąszone przez kobrę, także zmarłe kobiety, które były w ciąży, dzieci do 13 roku życia oraz święci mężowie sadhu. Również nie pali się zwierząt. Ciała tych wszystkich osób, o których wspomniałam, wypływają w łodzi na środek Gangesu i obciąża się je kamieniem i wrzuca do świętej wody. Ganges dla Hindusów jest rzeką świętą. Europejczycy zastanawiają się, czy jest to rzeka najświętsza, czy jednak największy ściek świata. Przepływaliśmy przed chwilą obok gatu Manikarnika, czyli jednego z najważniejszych gatów kremacyjnych, na których spopieleniu podlegają ciała zmarłych, przyniesione na bambusowych noszach. No, był to bardzo przykry widok, takie doświadczenie tego, co ostateczne i tego, co czeka każdego z nas. Dlaczego Hindusi tak bardzo chcą być paleni właśnie na gacie Manikarnika albo na innym gacie tutaj wzdłuż Gangesu? Dlaczego tak bardzo im zależy na tym, żeby ich popioły zostały wsypane do świętej wody, do Gangi? Dlatego, że zgodnie z ich wierzeniami trafiają bezpośrednio do nieba.
I jeśli mam być szczera, to znalazłam. Spacerując brzegiem Gangesu, widziałam świętego męża sadhu, całego umazanego popiołem. Oni używają popiołu, wcierają popiół w ciało ze względów ochronnych, po to, żeby słońce nie opalało za bardzo ich skóry. No teraz mamy styczeń, jest jakieś 17, góra 20 stopni ciepło, ale słońce nie opala. Niemniej jednak być może ten popiół również jakiemuś innemu celowi służy, o którym nie wiem. I ten mąż sadhu, który siedział, otoczony przez innych chłopców, wczoraj mu gotowali, dzisiaj masowali mu chudziutkie łydki, spojrzał na mnie, ja spojrzałam na niego, kiwnęłam głową, powiedziałam namaste. On zrobił to samo i nie powiedział, daj mi pieniążka, a ja i będziesz sobie mogła ze mną zrobić zdjęcie. On mnie nie zaprosił, żebym usiadła obok niego. I więc istnieje prawdopodobieństwo, że to mógł być naprawdę święty człowiek. Święty mąż sadhu. A może nie? Może tylko miał przerwę w pracy.
Chcesz z takimi? Chcesz z takimi?
Nie.